Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Katowic w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Moim Państwa gościem prezes zarządu Nextbike Tomasz Wojtkiewicz. Witam Panie Tomaszu serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No cóż, mamy, co my mamy? Kwiecień mamy, sezon rowerowy w pełni.
Już w pełni wystartował, tak.
Już w pełni. Jesteście już wszędzie, infrastruktura, wszystko uruchomione, wszystko dopięte na ostatni guzik?
95% miast już wystartowało, są jeszcze jakieś takie małe projekty, które będą realizowane <clears throat> od maja albo od połowy maja, natomiast w większości już system wystartował, systemy wystartowały. Przypomnę, że nasz okres takiego głównego sezonu to jest od marca do listopada, natomiast bardzo cieszę, że coraz więcej miast, jakby chociażby nawet projekt GZM Metropolii, w którym znajdujemy się w tej chwili. Jest to projekt całoroczny, który tylko w miesiącach zimowych, czyli grudzień, styczeń, luty, zmniejsza o połowę flotę na ulicach, ale jeździ cały rok. Chyba wszyscy zgodzimy się, że te zimy już nie są takie groźne, takie straszne. Jest to najwyżej 2-3 tygodniowy okres, więc jakby rowerzyści mówią, że nie ma niepogody na rower, tylko jest złe ubranie. Cieszymy się to, bo z punktu widzenia biznesowego dla nas to jakby rozkłada nam trochę na bardziej cały rok płynność finansową. I coraz więcej miast o tym myśli. Takim Wrocław jest takim miastem chociażby, czy właśnie wspomniany GZM.
Bo faktycznie na początku tego roku Nextbike zapowiadał, że w końcu to będzie. Jak wygląda utylizacja, obłożenie, jak to się przekłada na statystyki? Wy pokazywaliście fajne statystyki z 24 roku i wcześniej, jakie są średnie trasy, jak to jest użytkowane jako ten transport typowo miejski na dojazd do autobusu, z autobusu. Już pierwsze dane, pierwsze spostrzeżenia.
Może dwa słowa najpierw o tym fantastycznym projekcie tutaj GZM na Śląsku, bo to jest coś wyjątkowego. Przypomnę, to jest największy projekt w Polsce tego typu. Po pierwsze, jeżeli chodzi o rozmiar, to jest 7 tysięcy rowerów i będzie rozszerzane teraz do blisko 8 tysięcy rowerów. Połączył 31 gmin z 42 w aglomeracji GZM.
To jest taka pierwsza ważna rzecz. Druga rzecz to jest taka, że jest to projekt trzeci największy w Europie. Czwarta, z której jesteśmy ogromnie dumni, to to, że ten projekt został fantastycznie przemyślany. On jest bardzo mocno wkomponowany. Jakby misją transportu, roweru publicznego jest uzupełnienie transportu. Ten rower został tutaj w pełni zintegrowany z transportem publicznym. Nawet kolory roweru są takie same żółte jak systemu transportowego. Mało tego, w tej chwili integrujemy ten system roweru również transportu z kolejami śląskimi. Więc tutaj w aglomeracji na Śląsku będzie można jeździć na jednym bilecie de facto kolejami regionalnymi, tramwajami, autobusami i rowerem. Jeżeli nie wszyscy wiedzą, to tylko przypomnę, że posiadacze biletu okresowego miesięcznego w GZM Transport mają do dyspozycji 60 minut darmowego przejazdu codziennie rowerem, metrorowerem, więc warto z tego korzystać. Mówię to dlatego, że jest to taki projekt, który został fantastycznie przemyślany, spełnia swoją misję. Oczywiście tutaj musimy też mówić o rozwoju infrastruktury, bo jest to 31 samorządów, które jeżeli nawet Katowice, Gliwice, Chorzów mają dość infrastrukturę w środku miast, a system ma łączyć te miejscowości, to to na pewno infrastruktura, która jest między tymi miastami, jeszcze pozostawia wiele do życzenia. Cieszymy się tutaj, że powstaje projekt Velostrad, który będzie łączył te miasta i na pewno to podniesie utylizację, czy jakby możliwość jeżdżenia między miastami. Jeżeli chodzi w ogóle o mikromobilność, to ona wróciła bardzo mocno po pandemii. My rok do roku teraz mamy wzrosty 8-10%, jeżeli chodzi o liczbę wypożyczeń. W zeszłym roku zanotowaliśmy wzrost 40% nowych użytkowników, którzy skorzystali pierwszy raz z tego roweru. To jest naprawdę super wynik, że po tylu latach ten rower publiczny cały czas może angażować nowych użytkowników. W całej skali kraju w zeszłym roku wykonaliśmy 9 milionów wypożyczeń, z czego zaznaczam, metro rower nie funkcjonował przez cały rok, to była dopiero faza wdrażania, więc ten rok zakładamy, że będzie tego na pewno więcej. Cieszy nas, że miasta w ogóle patrzą w tym kierunku, że projekty przestają być miejskie, tylko aglomeracyjne. Te miasta się trochę rozlewają bardziej na miejscowości takie okoliczne, z czego jak bardzo się cieszymy, Wrocław chociażby w tej chwili wdraża przetarg, gdzie wygraliśmy na 5 lat, nie tylko już dla Wrocławia, ale dla Wrocławia i 7 gmin ościennych. Bardzo nas cieszy, no bo tak naprawdę wyglądają tak metropolie, które się rozlewają teraz na okolice. Więc statystycznie my się bardzo cieszymy. W zeszłym roku zwiększyła nam się flota rowerów o 57%, jest to teraz powyżej 18 tysięcy rowerów. Wypożyczenia wzrosły nam o 8%, użytkownicy o 40%, tak jak powiedziałem. No i był to również bardzo udany biznesowo dla nas rok.
Czy projekt GZM może być zapowiedzią przyszłego modelu biznesowego Nextbike'a? No bo jeżeli teraz to tak działa z poziomu użytkowników, a teraz myśląc o użytkownikach, tak? Raczej dążymy do tego, że wszystko chcemy mieć w jednym miejscu, z jednym dostępem, najlepiej jedna karta, jedna aplikacja i wszyscy drapią się po głowie, jak ewentualnie zintegrować systemy, jak to wszystko połączyć. No i oczywiście Nextbike rozwija się na przestrzeni lat, zaliczając po drodze okresy kryzysowe wywołane po prostu sytuacją rynkową.
No ale faktycznie projekt GZM jest pierwszym tego typu, no tak w ten sposób skonstruowanym. Czy on może się rozlać na już istniejące systemy na resztę Polski, tak żeby na przykład, nie wiem, w takiej aglomeracji, nie wiem, Trójmiasto, Wrocław wspomniany, czy chociażby czy
Trójmiasto akurat ma system podobnie, 16 gmin łączących jednym systemem.
Warszawa, w której no też posiadacze karty miejskiej warszawskiej do warszawskiego transportu mogą wyskoczyć z metra, wskoczyć na rower, podjechać, zostawić w innym miejscu, wskoczyć w tramwaj i w zasadzie wszystko w obrębie jednego biletu.
Jasne, to może tylko gwoli wyjaśnienia, to nie ma może za wiele wspólnego z modelem biznesowym, bo i w jednym, i w drugim wypadku są to kontrakty z miastami, czyli tak zwany model B2G, gdzie realizujemy publiczne kontrakty.
Mhm.
Natomiast Warszawa to pytanie od końca. Warszawa planowała wdrożenie karty warszawiaka, z którymi chciała dać pewnego rodzaju uprzywilejowanie darmowego czasu płacącym podatki w Warszawie. I to jest jedna z dwóch dróg, które widzimy, że samorządy obierają. Albo integracja z transportem publicznym i preferowanie użytkowników lojalnych, długookresowych, albo tych, którzy płacą podatki w danym mieście.
Mhm.
Jeżeli chodzi o zmianę modelu, to myślę, że to będzie ewoluowało w tą stronę, że operator będzie musiał czerpać większe przychody z wypożyczeń niż tylko z kontraktu z miastami.
Mhm.
To jest dość istotne, że na zachodzie to jest popularne, w Polsce ten model się troszkę inny ukształtował. My w wielu miastach oddajemy wszystkie przychody, jak w Warszawie czy w GZM, do samorządu. One nie są w ogóle nasze. Więc trochę ten paradygmat myślenia o tym, żeby mieć motywacyjny czynnik dla operatora, który będzie dbał o to, żeby było więcej wypożyczeń, czy rozbudować tego systemu, czy reklamować go po to po prostu, żeby on wygenerował więcej wypożyczeń, bo wtedy będzie więcej przychodów, to myślę, że to jest droga przed nami jeszcze. My bardzo mocno namawiamy samorządy, które starają się tak krokami małymi przechodzić przez tą dekadę do różnych zmian, ale model, o którym powiedzieliśmy, to tak, integracja z kartami miała już miejsce w Białymstoku, w Łodzi, w Poznaniu czy we wspomnianym GZM, więc to nie jest nowość.
Mhm.
Natomiast to, co GZM zrobił, to po prostu bardzo holistycznie podszedł do tego projektu. Mówi nawet od tego koloru rowerów został wybrany dokładnie taki ma kolor transportu, włącznie z materiałami, z całymi identyfikacjami wizualnymi, to wszystko jest bardzo spójne. Także mieszkaniec praktycznie na ulicy nie zastanawia się, czy ma pojechać, tylko po prostu wybiera najbliższą, najlepszą dostępną mu opcję.
Panie Tomaszu, pytanie, czy bieżący rok, 25, w którym jesteśmy, jest kluczowy dla samorządów do wykorzystania środków na działania, aktywności prorozwojowe i czy właśnie ta mikromobilność może być tym sposobem na wykorzystywanie takich środków w gminach i w samorządach?
A myśmy się bardzo cieszyli, po pierwsze, żeby takie środki były na mikromobilność przeznaczane. Zacznę od tego, że bardzo ubolewamy, że tak długo trwa, jeszcze nie zostało dokonane wpisanie roweru do ustawy o transporcie zbiorowym. To przede wszystkim dało możliwość samorządom finansowania z wielu różnych źródeł jako transport, rowery jako część, żeby pokazać skalę tego. Warszawa wydaje na transport publiczny rocznie około 4 miliardy, czy ponad 4 miliardy, rower kosztuje ich 16 milionów złotych. To są nieporównywalne skale w ogóle, natomiast te 5 milionów przejazdów w ciągu roku to jednak jest jakiś wkład na pewno w transport publiczny.
Mhm.
Jeżeli chodzi o finanse samorządów, to jest na pewno największy czynnik blokujący rozwój transportu niskoemisyjnego czy walczenia z wykluczeniem transportowym, no bo wschodnia Polska w wielu miejscach, to już mówię o połączeniach autobusowych czy takiego transportu standardowego. W tej chwili stoimy przed ogromną szansą, mam tutaj na myśli samorządy, stoją przed ogromną szansą pozyskania dużych pieniędzy z Społecznego Funduszu Klimatycznego. Jest to perspektywa na najbliższe lata, która ma zapobiegać negatywnym skutkom wdrażania ST2, systemu emisji CO2 dla tych krajów. Polska dostała z tego budżetu największą część, 17%, to jest ponad 12,5 miliarda euro. W tej chwili trwają prace, jakby zbieranie fiszek i projektów i konsultacje w czerwcu się odbędą. Bardzo ubolewamy, że jest tam bardzo mało poświęcone transportowi. Z tych 12,5 miliarda w tej chwili tylko 1,5 miliarda zostało przeznaczone na transport publiczny, a przypomnę, że 25% CO2 emisji generuje transport, z czego 77% transport drogowy. Więc chociażby ta proporcja fajnie by była zachowana. No i również jakby taką jedną z rzeczy, które cały czas mamy wrażenie, że nie dostrzeżono współdzielenia, czyli takiego sharingu mobility, jako kategorii, która powinna być również ujmowana i w przepisach, co to mówiłem wcześniej o ustawie o transporcie zbiorowym, czy w ogóle do tych projektów. Będziemy jakby tutaj bardzo lobować i wnioskować o to, żeby ta taka fiszka, część projektów znalazła się, bo to będzie doskonałe źródło dla samorządów, żeby realizować projekty niskoemisyjnego transportu.
A jak my wyglądamy na tle naszych zachodnich sąsiadów, na przykład właśnie jeżeli chodzi o mikromobilność? To jest tak, że my u nas brakuje takiej ustawy odpowiedniej, przez co to blokuje wydatkowanie środków i jest zawsze szukanie, że nawet jakby się chciało, to ciężko to zdobyć. Czy w innych krajach jest większa świadomość na tym poziomie?
To jest bardzo różnie. Podam skrajne przypadki. W Hiszpanii niedawno premier przeznaczył 40 milionów euro na współdzieloną mobilność, dokładnie na to, żeby miasta były wzbogacane w systemy rowerów publicznych bądź hulajnogi. Na pewno mamy inny paradygmat rozwoju. W tej chwili jest 130 miast w Polsce z systemami rowerów publicznych. My zarządzamy 80 kilkoma, więc ten skala tego jakby zjawiska jest. Natomiast bardziej mówię o tym, że rowery publiczne, które są częścią transportu, jak mówimy trochę demokratyczną formą mobilności, no muszą być jak transport publiczny dofinansowywany przez samorządy, nie utrzymają się same. Więc te finanse dla samorządów będą kluczowym elementem do tego, żeby takie projekty realizować. Na zachodzie to nie jest tak wcale różowo, jeżeli patrzymy na Niemcy, w tej chwili widzimy naszych partnerów z Niemiec, tam się bardzo, bardzo naprawdę zmieniło, jeżeli chodzi o finanse publiczne i o środki na realizację tego typu projektów, gdzie Niemcy były dla nas absolutnym wzorem, jeżeli chodzi o rozwój mikromobilności czy rozwój bike sharingu w Europie.
To co się zmieniło w takim razie?
To oni już teraz na nas będą patrzeć jako na wzór do naśladowania.
No, myślę, że Niemcy przez ostatni czas i jeszcze najbliższe lata będą się już z recesją się mierzą. Natomiast to, co chcę powiedzieć, każdy kraj jest na innym etapie rozwoju, tak? Jakby, żeby też z krainy jakiś inny przykład podać, Francja, nie wiem, czy widzowie nasi wiedzą, we Francji lekarze mogą wypisywać receptę na dofinansowanie do zakupu roweru bądź abonament na rowery publiczne. Coś, co w Polsce jest w ogóle jakby w tej chwili abstrakcją, żeby coś takiego zaproponować. Więc każdy kraj ma takie swoje inne jakby ograniczenia. Uważam, że jako Polska zrobiliśmy przez dekadę bardzo duży krok, na pewno bardzo dużo infrastruktury się rozwinęło i tych inwestycji poszło bardzo dużo, natomiast uważam, że to jest taka trochę brak takiej stabilności, ciągłości. Te projekty są z racji oczywistych PZP definiuje na jakiś okres czasu, na który można zawierać te kontrakty. Samorządy leasingują najczęściej te projekty, więc jakby trochę brak takiej kontynuacji. Widzimy w niektórych samorządach, że skończyły się środki, z jakichś powodów zawieszają te projekty, tak jak Opole czy Radom.
Te środki się znajdą w perspektywie, już tak kończąc.
Bardzo bym chciał i tutaj chciałbym naszych widzów, a przede wszystkim wszystkich zainteresowanych i samorządowców zachęcić do zapoznania się. Zespół Doradców Gospodarczych TOR wypuścił właśnie opisujący ten Społeczny Fundusz Klimatyczny i całą rowerową rewolucję. Przypomnę, że w zeszłym roku Unia Europejska podjęła Europejską deklarację rowerową, która nakazuje wpisanie systemów transportu publicznych rowerowych jako do strategii transportowych. W tej chwili w Polsce powstaje taka strategia. Tu jest opisane bardzo ładnie, jak można to finansować, wszystko o tym funduszu, ale też również jak można podchodzić do inwestycji w infrastrukturę rowerową, nie tylko rowery publiczne, ale w ogóle w rowery, no bo jesteśmy częścią większego ekosystemu takiego.
I szanowni Państwo, kończąc oczywiście, zapraszamy po więcej informacji bezpośrednio do Nextbike'a, bo jak rozumiem, jeżeli taka informacja i zapytanie do Was wpadnie, z przyjemnością odpowiecie i wytłumaczycie, jak taki fundusz działa.
Z przyjemnością
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem był Tomasz Wojtkiewicz, prezes zarządu Nextbike z Katowic w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Raz jeszcze dziękuję.
dziękuję bardzo panu, dziękuję państwu.
Do widzenia.